Zadanie z dynamiki. Już takie troszeczkę ciekawsze zadanie. Widać ze wzoru końcowego, jak tutaj to wszystko wychodzi, no, że jest to zadanie takie już troszeczkę trudniejsze. Tutaj, żeby takie zadanie rozwiązać, trzeba sobie przypomnieć funkcje trygonometryczne, sinus, cosinus, tangens. One są potrzebne, żeby tego typu zadania rozwiązywać, jeżeli występuje w zadaniu siła pod kątem nachylona. Jeżeli nie jest to siła w pionie, w poziomie, tylko właśnie nachylona pod kątem, to wtedy jest potrzebna znajomość tych funkcji. Ja osobom, którym ten film wysyłam, też wyślę film z tymi funkcjami, żeby było wiadomo, o co chodzi w razie, gdyby się tego jeszcze nie mieli w szkole, chociaż tego typu zadania już powinny być w pierwszej klasie szkoły średniej na poziomie rozszerzonym. No i mamy zadanie pierwsze z tej siły pod kątem. Z jakim przyspieszeniem będzie się poruszało ciało o masie 10 kg pokazane na rysunku? No i mamy tutaj ciało. Tutaj rysunek był taki. Ja tutaj dorysowałam te siły, tak jak tutaj widać na tym większym. No bo jeżeli mamy siłę pod kątem, to musimy zawsze ją rozrysować na składowe. Na składową poziomą i pionową. Tą poziomą zazwyczaj nazywamy fx, a tą pionową fy. Mamy podane dane, czyli mam tak masę tego ciała. Mamy też współczynnik tarcia, więc jeżeli piszę, że jest współczynnik tarcia, no to musi też występować siła tarcia, więc sobie ją rysuję. Też jako jeszcze trzecią siłę, którą tutaj trzeba dorysować. Wiem, że kąt alfa jest 30 stopni i jeszcze wiem, ile wynosi ta siła, że to będzie 10 newtonów. No i teraz tak, szukane jest przyspieszenie. Tutaj właściwie nie ma znaczenia na samym początku, co tu jest szukane, bo zawsze jak mamy zadanie jakieś z siłami, z dynamiki, to przede wszystkim musimy na rysunku nanieść wszystkie siły i to tutaj już zrobiłam. I potem piszemy wzór na wypadkową tych sił. Tylko tutaj jest ważne, że my uwzględniamy tylko te siły w wypadkowej, które są zgodne z kierunkiem ruchu. Bo te, które są niezgodne z kierunkiem ruchu, na razie nas nie interesują, a ruch tutaj odbywa się w poziomie, więc piszę wypadkową sił w poziomie. Korzystam oczywiście ze wzoru z drugiej zasady dynamiki, że siła wypadkowa to jest A razy M. No i piszę wypadkową, czyli to będzie fx minus t, dlatego fx, dlatego że ciało porusza się w prawą stronę, więc te siły zgodnie z kierunkiem ruchu są na plusie, te przeciwnie do kierunku ruchu są na minusie. Stąd tutaj mam taki zapis, że fx minus t równa się a razy m.
No i teraz widzę, że chcę wyciągnąć a z tego wzoru. Tylko tak, czy ja mam to fx? No nie mam. Więc wyciągam sobie wzór na to fx i tutaj biorę pod uwagę ten trójkąt prostokątny, dlatego że funkcje trygonometryczne są zawsze dla trójkątów prostokątnych. I teraz patrzę, jaka funkcja trygonometryczna będzie zawierała w sobie tą siłę fx i tą, którą mamy podaną f. No to będzie kosinus, tak? Przyprostokątna przy kącie do przeciwprostokątnej, w tym tutaj trójkącie prostokątnym. Więc sinus alfa to będzie fx do f. I teraz jak sobie pomnożę przez f, bo chcę wyciągnąć, ile będzie równe fx, no to wychodzi, że to jest f kosinus alfa. Więc chodzi o to, żeby te składowe zawsze możemy zapisać w zależności od tej siły, taki wzór. I wtedy ja już wiem, ile to jest równe, no bo kąt alfa mam, kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 na 2, no a siłę też mam podaną. Więc chodzi o to, żeby tak zastąpić to fx, żeby zapisać to wzorem z wielkościami, które ja mam podane. Czyli zastępuję fx jako zapis f kosinus alfa. Potem mogę sobie wyciągnąć a, czyli dzielę wszystko obustronnie na m. No i teraz patrzę, czy wszystko mam. Siłę mam. Kosinus alfa to jest pierwiastek z 3 na 2. Czy mam siłę tarcia? Nie mam siły tarcia, mam tylko współczynnik tarcia, więc muszę sobie tą siłę tarcia rozpisać na wzór. Wiem, że ogólny wzór na siłę tarcia to jest siła nacisku razy współczynnik tarcia. I teraz mówiliśmy już o tym wcześniej, że siła nacisku jest równa ciężarowi w przypadku, kiedy to ciało jest na ziemi, może też się poruszać, ale nie ma takiej sytuacji, że na przykład, no bo nacisk nie jest równy ciężarowi w momencie, kiedy na przykład ciało jest w windzie, kiedy ciało jest w wodzie, kiedy na ciało działa siła pod kątem, właśnie tak jak tu, albo kiedy jest to ciało na równi, tak? No to wtedy ta siła nacisku nie jest równa ciężarowi, ponieważ działają jeszcze inne siły w pionie oprócz ciężaru. I wtedy ta siła nacisku, jeżeli są inne siły oprócz ciężaru, jest równa wypadkowej tych sił w pionie. Ponieważ nacisk tego klocka nie będzie równy ciężarowi z tego względu, że on jest tak jakby delikatnie podnoszony przez to, unoszony przez to, że ta siła działa pod kątem. Dlatego nacisk będzie mniejszy, pomniejszony o tą składową Fy. Czyli siła nacisku w przypadku, kiedy nie jest równa ciężarowi, jest równa wypadkowej sił działających w pionie. Czyli tutaj też działa siła ciężkości. Tutaj nie narysowałam, no ale będzie taka pionowa siła w dół. Może narysujemy.
Tak, taka O. I to będzie nasza siła ciężkości równa M razy G. No i dlatego tą siłę nacisku rozpisuję jako mg minus Fy. I teraz znowu Fy muszę rozpisać na wzór, bo ja nie mam Fy. Więc teraz piszę wzór na funkcję trygonometryczną, dla taką funkcję, która będzie uwzględniała tą składową pionową, no i siłę F. No to to będzie sinus, tak? Bo tutaj ta przyprostokątna będzie równa składowej Fy, czyli sinus alfa to jest ta Fy, siła do F, tak? Więc jeżeli sobie tak rozpiszę, no to wyciągnę wtedy, ile będzie równe Fy, no bo Fy będzie wtedy równe F sinus alfa. F mam, alfa też mam, sinus alfa to 1 druga. No i wstawiam tutaj zamiast Fy wzór na Fy. Tutaj robię to wszystko po to, żeby we wzorze końcowym znajdowały się takie wielkości, które ja mam podane. I tutaj robimy to tak na wzorach, to już pewnie nieraz mówiłam, dlatego że na maturze mamy punkt za wzór końcowy i nie liczymy, podobnie w matematyce też staramy się robić, że nie liczymy wielkości, które nie są nam potrzebne i o które nikt się tutaj nie pyta. Więc na przykład jeżeli ja już tarcie w sumie mogłabym sobie policzyć, bo wszystkie dane już mam, ale ja tego nie liczę, dlatego że przecież nikt mnie nie pyta, ile tej tarcie jest równe. Więc nie liczę rzeczy, o które się nie pytają, tylko o to, co się pytają i wyciągam na to końcowy wzór, czyli o A się pytają. No i teraz jak może mam wyciągnięty wzór na tarcie, no to wstawiam tutaj za T do wzoru na przyspieszenie i wtedy mam już końcowy, pełny wzór na przyspieszenie. No wygląda on dosyć ciekawie, no ale to jest fizyka już taka troszeczkę, no taka już typowo rozszerzona. Dlatego no już te wzory są coraz ciekawsze. No i teraz tutaj wszystkie dane mam, tak? Za kosinus tutaj wstawiam 30 stopni, kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 na 2, muszę podstawić. Za G podstawiam 9,81, sinus alfa, sinus 30 stopni to jest 1 druga. Pozostałe wielkości mam, podstawiam, liczę i wychodzi 0,4 metra na sekundę kwadrat to przyspieszenie.